Polacko na bazarze.
Tak. Tajski bazar.
Wydanie Railway.
To <laughs> wydanie Railway. Idziemy właśnie do najwyższego budynku w Bangkoku. Piękna dróżka do niego prowadzi. Tutaj jedne tory. Tam Skytrain u góry. Tutaj naród sprzedaje kaszanę. Budy i mieszkania lokalnych Tajów. A oto najwyższy budynek w Bangkoku.
Tak myślimy.
Zaraz, <laughs> tak myślimy. Zaraz będziemy na samej górze. Proszę, zakupy Kamili, uważaj, bo się zabijesz.
Bardzo sprzęt pobieramy.
Nowy nabytek. Torebeczka. Lecimy, idź Kamil. Mieszkanie tajskie. Luksusów nie ma co tutaj szukać. Ale kolejka jest imponująca. Czad.
Co się dzieje, Rafał?
Obracamy się.
Gdzie?
Na Bangkok Hotel, najwyższym hotelu w Bangkoku i najwyższym hotelu na świecie.
Poczekaj, pójdę z tej strony, bo jesteś...
Znaczy Bangkok Hotel to jest najwyższy budynek generalnie w Tajlandii, a najwyższy hotel na świecie. Gdzie mieszkamy?
Hotel.
Kurczę, nawet nie wiadomo, gdzie mieszkamy.
Tam, gdzie jest słońce.
Sky Towerów jest nasadzonych wszędzie. Ten budynek ma ponad 300 metrów. Tutaj jest fajny. Tutaj w tym centrum.
Które?
Przyzumujesz coś? Tutaj właśnie tak nasadzone. A na dole slumsy jak cholera. Super. To jest życie.
Co, jesteś znudzony?
Dach nam się obraca. Nie trzeba pedałować.
Coś jeszcze chciałbyś miłego powiedzieć?
Koniec relacji. Zapraszamy na Tajlandię po wrocławsku.
Ej, a coś dla mnie? Dziękuję.